Siemanko, Adrian z tej strony. Dzisiaj taki krótszy filmik, mała porada. W przypadku, jeżeli macie A trzy osiem P lub T T z napędem quattro, czyli wersja Haldex, co zrobić, żeby spokojnie można było wjechać sobie na rolki hamowni, jeżeli mamy robić jakiś pomiar mocy silnika lub, lub chociażby pojechać na stację diagnostyczną, tak? W przypadku Haldexa wypada rozłączyć właśnie sterownik, żeby nam napęd nie głupiał i żeby się tam też nic nie uszkodziło, bo różne opinie słyszałem na ten temat. Jak to można zrobić? No, w pierwszej kolejności, w zależności od rocznika, możemy namierzyć bezpiecznik, który to będzie odpowiadał za sterownik, za zasilanie jego. Tylko że też ja gdzieś sprawdzałem u siebie rozpiskę w roczniku dwa tysiące szóstym i na przykład coś jeszcze jest podłączone pod ten sam bezpiecznik, a już nie chciałbym sprawdzać, co to będzie, jak go rozłączę. Także jest jeszcze taki patencik. Przejdziemy sobie na tył auta i zaraz Wam pokażę, co trzeba zrobić. Jesteśmy na tyle auta. W jednym z poradników pokazywałem, jak rozpiąć kanapę. Ja sobie to wcześniej już przygotowałem. Jesteśmy od strony kierowcy, czyli lewa strona auta. Podnosimy sobie tutaj tą zaślepkę. O. Tutaj mamy kostkę sześciopinową, także trzeba będzie wypiąć. Ja będę musiał to posprzątać troszkę, ale nic. Naduszamy tutaj zapadkę. Kostka wyjęta. I tak naprawdę tyle. Możemy wjeżdżać na rolki. Później to spinamy. Na blacie pewnie pojawi się Wam błąd E S P, także nie przejmujcie się, tak będzie. Jak już skorzystamy z rolek czy z hamowni, kostkę spinamy, składamy z powrotem siedzisko i tyle, tak? Ja wolę wypiąć sobie kostkę, niż później się zastanawiać, czy coś przy okazji nie rozłączyłem jednym bezpiecznikiem, bo to różnie może być. Mówię, w rozpisce ja widziałem, że coś więcej tam jest podpięte, także ja nie będę ryzykował, że za dużo rzeczy jest rozłączonych. Przegląd zrobiony, kostka podłączona, od razu wszystko działa. Także to jest taki pewny patent, żeby rozłączyć Haldexa i nie zastanawiać się, czy będzie jakiś kłopot. To wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że komuś się tam przyda. Pozdrawiam.